Hej, hej, z tej strony Joanna. Witam Was bardzo serdecznie w krótkim filmiku dotyczącym tworzenia sima, dzisiaj konkretnie wampira. W sumie będą dwa wampiry, konkretnie wampirze siostry. Pierwsza z nich, którą teraz właśnie tworzę, jest odsłoną światłości, natomiast jej siostra jest przeciwieństwem totalnym. Jest to zupełna ciemność. Mają dwa różne charaktery, dwa różne wyglądy, różne potrzeby i różne zachowania, a także różne priorytety. Mimo iż Scarlett, którą teraz widzicie, jest dobra i próbuje iść w stronę światła, to jednak jest ona ciągle wampirem. Jej wygląd y, chciałam, aby zawierał dwie, dwie rzeczy, czyli ogólnie, żeby wyglądała na y, dobrą wampirzycę, tak, czyli taką, która próbuje zachować jakieś tam cechy człowiecze. Natomiast y, mimo to jest ona wampirem, czyli tak naprawdę dobra być nie może, bo chyba nie ma dobrych wampirów, prawda? No wampir to wampir, jednak sposób żywienia i trybu życia to wszystko jest jednak y, na niekorzyść dla ludzi. Zdecydowałam się dać jej mocny, ciemny makijaż, który miał symbolizować to, że jest ona jednak tym wampirem i jest ona jakąś odsłoną ciemności, częścią nocy. Chciałam, żeby nie była tylko i wyłącznie ładna, słodka, ale żeby zawierała też jakiś, jakiś w sobie po prostu mrok. Siostra Scarlett, czyli Sophie, emanuje mrokiem i tajemniczością. Zależało mi na tym, żeby mocno różniła się od swojej siostry i myślę, że naprawdę fajnie mi się udało stworzyć dwa różne charaktery, dwa różne simy, dwa różne wampiry, dwie totalnie różne osobowości.
Zapraszam Was teraz na spędzenie chwili z siostrami missus Vamp.